Dobrze, to następne zagadnienie i następne pytanie dotyczy pokoju. Bo wydaje mi się, że niektórym osobom, niektórzy ludzie, jeśli by usłyszeli, że celem kursu jest doprowadzenie cię do pokoju, to mogliby uznać, że to jakieś nudne. To mnie to nie interesuje, bo co pokój będę siedział i będę taki rozbebłany i znudzony. Jak kurs rozumie pokój, albo jak ty go rozumiesz i czym on jest?
No właśnie, bo to jest tak, czasami się faktycznie tak jest, że osoby czasami jak słyszą o pokoju, to mówią na przykład nie, bo ja mam dużo energii, ja lubię robić różne rzeczy, ja nie lubię spokoju. Kurs rozumie spokój, pokój i myślę, że on jest w ogóle ogólnie tak szerzej rozumiany jako taki stan takiego braku konfliktów wewnętrznych. Czyli takiego poczucia spójności, tego, że jest mi po prostu dobrze, że nie szarpie mną, że nic mną wewnętrznie nie szarpie.
Mhm.
Nie jestem taki rozrywany, rzucany w różne strony. Czyli to nie jest zupełnie stan związany z tym, że ja nic nie robię, że to jest brak aktywności, że tam jest nudno. To jest taki stan, że ja mogę robić wszystko, ale to jest bardzo takie harmonijne, spójne, ukierunkowane na jedno. Nie? Czyli też tak nawet ostatnio rozmawialiśmy o umyśle, nie? Że tak też powoływałeś się na Tole, że w takim stanie umysł jest bardzo, bardzo dobrze działa. On działa dużo lepiej niż taki umysł rozbiegany, chaotyczny.
Mhm.
I wcale nie jest tak, że on jest właśnie znudzony, ospały i nic nie robi, tylko on w spokoju działa, nawet potrafi działać na bardzo dużych obrotach, tylko jest bardzo ukierunkowany, bardzo taki skoncentrowany, bardzo ostry. I to jest stan spokoju. Wtedy jesteśmy w stanie, no wydaje mi się, że to jest głównie chodzi o to takie wewnętrzne szarpanie. Ja to tak czasami mówię, nie?
Mhm.
Że jestem szarpany. I są takie teraz no to dużo, dużo jest też takich kierunków, mówi się o jakichś nadaktywnościach, ADHD gdzieś się pojawia, osób, które bardzo mają takie duże potrzeby, bardzo wysoko pobudzonych. Ja tam często też uważam, że to jest wynik lęku i stresu bardzo często, no bo w ten sposób też rozładowujemy nasze napięcie, tak? Jeśli ja czuję napięcie, no to rozładowuję je przez działanie, jakiekolwiek działanie. Nieprzemyślane, niezaplanowane, tylko jakiekolwiek, żeby tam rozładować. Więc pokój jest przeciwieństwem tego. Pokój jest tym, że ja czuję wewnętrznie, że nie mam napięcia, jestem rozluźniony, nie mam żadnych konfliktów i z tego miejsca mogę robić wszystko.
Tak, przypomniało mi się teraz, w Biblii jest, zdaje się, napisane, jest taki fragment, tam jedno czy dwa zdania, jak ludzie, którzy Przychodzili na spotkania z Jezusem, dziwili się, skąd w nim taka mądrość. I mówili, czy on jest synem tego cieśli Józefa, skąd w nim taka mądrość? I on tej mądrości nie wziął z książek, ani nie usłyszał od kogoś i się nie nauczył, tylko zaczerpnął ją jakby z wewnętrznego źródła, ale było to możliwe tylko wtedy, kiedy osiągnął stan pokoju.
Mhm.
I teraz jeśli posłucha się ludzi oświeconych, to w nich jest niesamowita wnikliwość i taka mądrość odpowiedzi. I nie dlatego, że to są właśnie ludzie wszechstronnie wykształceni, tak, oczytani, tylko w momencie, kiedy jakby wygaszą się te wszystkie przeszkadzające umysłowi ten cały harmider, to wtedy ta mądrość, która jest w każdym, ma szansę w ogóle jakoś wyjść na powierzchnię.
Oczytanie, tak. Mm.
W ogóle się jakoś...
Można po nią sięgnąć, o, nie?
Tak, można po nią sięgnąć i ją w ogóle w jakikolwiek sposób wyartykułować tymi symbolami, czyli słowami, bo wyobraźmy sobie tutaj teraz, że my rozmawiamy i próbujemy sięgnąć do naszych obszarów mądrości, te, które akurat mamy w tym stanie dostępne. I teraz wyobraź sobie, że na przykład, że podbiegają tutaj dzieci i zaczynają cię szarpać, mama, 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 jest jakaś muzyka albo cztery różne muzyki na przykład włączone z różnych czterech głośników, piesek cię szarpie za nogawkę, sąsiad kosi trawę i ja ci zadaję pytanie o pokoju.
Pieski.
I teraz <laughs> słucham odpowiedzi. No to mniej więcej jest to samo, jakby przeżywamy na co dzień, będąc w stanach tego niesamowitego konfliktu i tego szumu cały czas.
Mm. Tak, właśnie to, co teraz opisałeś, te wszystkie rzeczy, to weźmy je teraz, przenieśmy, już pomijając to, że my kursowo sobie to projektujemy, tak, to już, ale pominijmy to, to umieśćmy to wszystko w naszej głowie i odetnijmy to od tych sąsiad, piesek i tak dalej, tylko ten harmider jest cały czas w głowie naszej, nie?
Mhm. Tak, on jest cały czas, tak.
I my tak naprawdę, to jest nawet, ja sobie tak czasami myślę, że widzisz, no są takie momenty, że usiądziesz i czujesz się tak właśnie, tak jak kurs mówi, taki pokój i błogo i bardzo dobrze, tak radośnie, nie?
Mhm.
I pokój też mówi, że to jest w ogóle oznaką tego, że osiągnąłeś pokój, że ty czujesz się radośnie, że to nie jest po prostu cisza, że ja siedzę na przykład w medytacji i nie mam myśli, bo dopóki tam jest ciężkość jakaś, dopóki tam nie ma tej radości, takiej lekkości, to znaczy, że tam przynajmniej podświadomie coś łupie w głowie, nie?
Mhm.
Jest jakaś mgła taka, która jest jakaś ciężka.
Tak, dokładnie.
Nawet jeśli nam się wydaje czasami, że uspokoiliśmy ten umysł i już nie słyszę słów, to dopóki nie ma tego takiego stanu błogości po prostu, nie?
Mhm. Mhm.
Takiej, tego, że mi jest naprawdę dobrze, To tego tam nie ma. Nie?
I tak samo, tak, i tak samo jest z miłością, bo teraz jakby mówimy tylko o tym, o pracy jakby umysłu, ale kurs mówi, że tak samo jest z miłością, jak jakby to wszystko zniknie, czyli tak jak gdzieś też w tych wschodnich filozofiach mówią, tafla jeziora się po prostu uspokoi i wyciszy, nie ma żadnej fali, to wtedy dopiero możesz zobaczyć to, co spoczywa na dnie, prawda?
Tak. Tak.
Czyli wtedy dopiero może się jakby ukazać to, co zawsze tam było, tylko było dla ciebie kompletnie niewidoczne, bo przez falę nie widzisz.
Zaprzątnięty byłeś czymś innym po prostu, nie?
Tak, nie widzisz tego.
Mhm.
Chciałem jeszcze coś powiedzieć. Aha, wiem. Taka absurdalna sytuacja, ale przyszła mi na myśl, że gdyby był jakiś dom, w którym byłby non-stop jakiś hałas, cały czas, czyli nie wiem, jakiś młot by walił albo jakikolwiek i urodziłoby się w tym domu dziecko. I ono by cały czas w tym hałasie było. Ten hałas jest 24 godziny na dobę. Ono by się do niego przyzwyczaiło, spałoby przy nim, jadło, bawiło się i tak dalej. I ten hałas jest non-stop. I teraz wyobraźmy sobie, że to dziecko ma na przykład lat 15 i nagle w jednej chwili cały ten hałas znika. To wyobrażasz sobie, co by się stało w umyśle takiego dziecka, jaki nieprawdopodobny spokój by i cisza nastała.
Panika.
<laughs> Więc myślę, że pewnie mniej więcej podobnie dzieje się, kiedy osiąga się ten pokój Boży.
Mhm. Tak, ale myślę, że widzisz, ja po pierwsze co to mi przyszło panika, nie? Że nagle coś się dzieje i myślę, że to jest dokładnie to, o czym jest w kursie, nie?
Mhm.
Że kurs jest bardzo spokojny, bardzo powoli prowadzi, żeby nie odczuć tego nagłej zmiany, która cię doprowadzi do jakiegoś stanu ogromnego lęku.
No właśnie. Mhm. Mhm.
To też się tam gdzieś pojawia chyba w ogólnym wprowadzeniu, że to jest na tyle cię prowadzi, kurs jest delikatny, łagodny, bo jakby nagle cię ktoś przebudził z tego snu nawet do wspaniałej rzeczywistości, to ty byś się po prostu przestraszył, nie?
Tak. No, to jest jakby kwestia jakby już może na osobne nagranie.
Tak.
To jest kwestia jakby lęku przed Bogiem, ale to jest powiedzmy trochę może inny temat.
Mhm. Tak, tak. No natomiast oczywiście właśnie to jest, wiesz, fajne porównanie do tego, że ten harmider, który jest naokoło, on po prostu nam wcale nie pomaga. On sprawia czasami, że my pozornie, no właśnie wracając do tych osób, które mówią, że ja nie chcę nic z spokojem mieć wspólnego, bo ja lubię życie na wysokich obrotach, to jest bardzo często dlatego, że tam jest tak duże pobudzenie, właśnie jak z tym człowiekiem, który cały czas mieszka, gdzie jest młot i coś się dzieje, że cały czas jest tak, ten układ nerwowy jest tak wysoko pobudzony, że nawet sama myśl o tym, żeby tego nie było, sprawia ogromny lęk, bo nie wiadomo, co tak naprawdę pod spodem będzie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że tak wyjaśniając dla takich osób, które mają wątpliwości, to pokój Nie może być tak, że ktoś tego nie chce. <laughs> Nie może, tak w sensie takim głębokim to wszyscy na pewno do tego chcemy, nie?
No tak, bo trzeba sobie zadać takie pytanie, czy raczej taki człowiek, gdyby sobie tak naprawdę szczerze odpowiedział na pytanie, czy ta cała gonitwa za tym, co podnosi mu cały czas na chwilkę i na chwilkę i na chwilkę ten poziom, tak, dopaminy, czy tam czegokolwiek, czy to tak naprawdę go nie męczy?
Pobudzenia, nie? Mhm. Mhm.
Czy to sprawia, że on czuje się dobrze? To jest w zasadzie trochę jak uzależnienie, prawda? No, dokładnie, no jeśli ktoś, nie wiem, nie wypije alkoholu, czy nie zażyje jakichś środków, od których jest uzależniony, no to można powiedzieć, że czuje się gorzej.
Tak, tak, dokładnie.
Jeśli to zrobi, to czuje się przez chwilkę lepiej. No ale czy to jest wyjście? No to
Tak.
odpowiedź jest chyba jasna.
Tak, jeszcze mi teraz tak tylko przyszło do głowy, bo tak fajnie nawiązałeś też do tego, że to jest podobne jak z miłością, nie? Że kurs też mówi, że ten stan pokoju, on jest w nas. Tak samo jak cały czas miłość jest i to, co naszą pracą, która jest do zrobienia, to jest tak naprawdę praca z barierami, które nas chronią przed tym.
Mhm.
To znaczy to, co sobie nabudowaliśmy i to, co sprawia, że my nie chcemy się do tego zbliżyć.
Mhm.
Boimy się, coś się tam dzieje, są różne lęki, różne bariery właśnie. Więc właśnie podobnie jak z miłością, on jest, pokój jest, miłość jest cały czas w nas, radość jest w nas i to jest taki punkt wyjściowy, to też niesamowicie cudowne, bo to nam daje takie poczucie właśnie tego, że tak jak trochę nawiązując do wcześniejszego filmu, że ja jestem dobry, jestem pełnią, jestem niewinny i wszystko jest, to jest taka podstawa, <coughs> tylko coś sobie nadbudowałem, żeby nie mieć z tym kontaktu.
Mhm.
I to jest praca z tymi barierami.
Tak, i jeszcze tylko dopowiem, już też na kolejny koniec, że myślę, że w tym świecie często można usłyszeć, że wartość ma tylko właśnie to, co tutaj robisz. Bo jeśli byś nic nie robił i całkowicie się uspokoił i doszedł do absolutnego pokoju, to tam nie ma nic. Więc jakby wartość ma tylko aktywność i tylko właśnie jakby to, co tutaj możesz jakby osiągnąć, zdobyć, przeżyć.
Mhm.
A kurs mówi, że to, co tutaj możesz zdobyć, jest absolutnie niczym, jest absolutnie niczym i nie jesteś sobie nawet w stanie wyobrazić tego, czego możesz doświadczyć, kiedy to właśnie jakby odstawisz i kiedy skontaktujesz się z tym, co jest, kiedy tego na powierzchni nie ma. I tam bynajmniej nie jest pustka.
W to wierzymy.
W to wierzymy. Dziękuję.
To koniec?
<laughs> Chyba że jeszcze chcesz coś na koniec powiedzieć, dodać.
Nie, ja już trzeciego końca nie.
Dziękuję.
Dziękuję.